The First Descendant, czyli gra, która przybyła znikąd i od razu skoczyła na czołówki najchętniej ogrywanych gier na Steamie, a mimo to i tak wszyscy głównie na nią narzekają. Na pytanie, skąd taki kontrast, odpowiem, nie wiem, ale się domyślam. A w ogóle to zacząłbym od tego, że to gra koreańska, na co część osób pokiwałaby pewnie głową, mówiąc, że no tak, Korea to wszystko tłumaczy. Bo skoro mowa o koreańskiej grze sieciowej, to przecież musi się w niej roić od mikrotransakcji i w ogóle pay to win to oczywiste. Oczywiste może i tak, ale czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego w azjatyckich, a w szczególności koreańskich, japońskich i chińskich grach mikropłatności jest tak dużo i są aż tak agresywne? Otóż mnie interesowało to od dawna i w końcu postanowiłem trochę w tym temacie poczytać, żeby dowiedzieć się, czemu tak jest. No więc poszperałem i poczytałem całkiem sporo, ale wygląda na to, że jednej prostej odpowiedzi niestety nie ma. Ba, internauci, którzy mają bliskich w Korei, Japonii czy Chinach, mieszkają tam lub mieszkali jakiś czas, albo nawet są obywatelami tych krajów, mają na tę sprawę najróżniejsze, nierzadko sprzeczne poglądy. Są jednak pewne tropy, które w mojej opinii zdają się być bardziej wiarygodne od innych. Jednym z częściej przewijających się wyjaśnień jest odmienna specyfika grania w gry pecetowe w krajach azjatyckich. Zwłaszcza w Korei, gdzie do dziś nieprzerwanie niezwykle popularne są kafejki internetowe, nazywane tam PC Banks. Już wcześniej w Korei panowała kultura grania na pecetach zamiast na konsolach, a już w szczególności na konsolach pochodzących z Japonii, które od lat 80. stanowiły przecież najważniejsze platformy do grania. Wynikało to z restrykcyjnego prawa mającego zapobiegać importowi i dystrybucji mediów z Japonii, które zostało uchwalone zaraz po II wojnie światowej i wieloletniej brutalnej okupacji Korei przez Japonię. A choć pod koniec lat 90. rząd zaczął te regulacje luzować, by w końcu w 2006 roku w całości je znieść, to w międzyczasie pozycja PC-ta jako najważniejszej platformy do grania tylko się w Korei umocniła. Miał na to wpłynąć azjatycki kryzys finansowy, którego skutki odczuwalne były także w Korei i który przyczynił się do nagłego zubożenia znacznej części społeczeństwa. Zamiast kupować na własność kosztowną maszynę do grania, gracze woleli więc wynajmować komputery na godziny w coraz liczniejszych kafejkach internetowych. Z tego samego powodu zamiast kupować gry, Koreańczycy preferowali darmowe produkcje, co było o tyle sensowne, że przecież bywalcy kafejki jedną opłatę już uiścili. Początkowo gry free-to-play były jeszcze dość nieliczne, ale z każdym rokiem zyskiwały na popularności, a co za tym idzie, monetyzowane były na coraz bardziej wymyślne i skuteczne metody. Cechą wspólną mikrotransakcji nieodmiennie było jednak to, że no, były mikro, bo przez wiele lat najwięcej wydawali na nie uczniowie, płacący z reguły nie za pomocą kart kredytowych, a środkami na kontach telefonicznych. Już w 2006 roku wpływy z mikropłatności stanowiły więc połowę wartości całego rynku gier wideo w Korei Południowej. Dla graczy z Korei, którzy często nie inwestują we własne maszyny i nawet nie kupują gier, mikropłatności wcale nie muszą jawić się jako taki wielki problem. Także dlatego, że przez lata koreańskie kafejki internetowe poczyniły liczne wysiłki, by zatrzymać u siebie graczy, którzy mogli przecież odczuwać coraz silniejszą pokusę zakupu własnego peceta.
Efektem tego są różne umowy wielkich sieci kafejek z wydawcami gier, dzięki czemu ich bywalcy często nie odczuwają ciężaru różnych nieakceptowalnych z naszej perspektywy mechanik. Dotyczy to wielu koreańskich gier, jak na przykład Black Desert Online, które w wydaniu kafejkowym wymaga znacznie mniej grindu i opłat, ale także hitów z zagranicy, jak na przykład League of Legends, w którym bywalcy kafejek od wielu lat mają odblokowane wszystkie postacie, a także otrzymują odczuwalnie lepsze nagrody po meczu. Wszystko to ma powodować, że gracze z Korei są względem mikropłatności znacznie bardziej pobłażliwi, a prawdopodobnie także traktują je po prostu jako uczciwy układ. W końcu gry udostępnione są za darmo, więc ich producenci muszą jakoś zarabiać. W każdym razie takie spojrzenie na sprawę może być popularne w Japonii. Dużo mówi się o popularnym tam tak zwanym kulcie idola. Przejawia się on w tym, że fani nie tylko z ochotą płacą za bilety na koncerty ulubionych gwiazd, czy kupują związane z nimi gadżety, ale też licznie i chętnie uiszczają inne datki, na przykład by otrzymać ekskluzywne treści zza kulis, czy nawet możliwość czatowania z ulubionym idolem. Takie formy płatności od dawna stanowią ważną część przychodów w japońskim przemyśle rozrywkowym, a także element tamtejszej kultury, nic więc dziwnego, że przedostały się także do branży gier. A duża część japońskich graczy ma uważać za zupełnie normalne, że płacąc można otrzymać ekskluzywną zawartość także w ulubionych grach. Z kolei w Chinach, w których ćwierć wieku temu rząd rozpoczął szeroko zakrojoną walkę z branżą gier, co miało być podyktowane troską o młode pokolenie, przez wiele lat utrudniony był dostęp zarówno do konsol i samych gier także. Różne ograniczenia dotyczyły także salonów gier i kafejek internetowych, choć te ostatnie i tak były popularne, bo także w Chinach pecety do gier były w tamtych czasach luksusem dla nielicznych. Z roku na rok coraz łatwiej dostępne były za to telefony komórkowe, także dlatego, że dla wielu Chińczyków stanowiły one jedyną szansę na podłączenie się do internetu. Wraz z eksplozją popularności smartfonów zaczęły się więc na nich pojawiać coraz liczniejsze i bardziej złożone produkcje, którym skutecznie udawało się omijać różne związane z grami ograniczenia. Z grami na PC, te konsole i szeroko pojęte urządzenia do gier, do których smartfony się nie zaliczały. Spowodowało to, że od wielu lat to właśnie telefony są w Chinach najpopularniejszą platformą do grania i obecnie stanowią ponad 70% wartości tamtejszego największego na świecie rynku gier. Jest to segment tak ważny dla budżetu kraju, że po tym, gdy rząd zaproponował w zeszłym roku ograniczenia mające przeciwdziałać uzależnieniu od gier wśród młodzieży, które uniemożliwiałyby na przykład nagradzanie graczy za pierwsze logowanie czy dawanie im zniżek na pierwsze zakupy, a giełdowa wycena gigantów takich jak Tencent i NetEase nagle drastycznie spadła, pomysł został wycofany, a odpowiedzialny za niego polityk odsunięty od pełnionego stanowiska. Podobnie jak w Korei, także w Chinach zwiększoną tolerancję na mikropłatności w grach można przypisać temu, że chińscy gracze z reguły nie ponoszą dodatkowego kosztu zakupu platformy do grania, bo telefon kupiliby tak czy owak, a zdecydowana większość gier mobilnych dostępna jest w modelu free to play. Nawet w obliczu agresywnej monetyzacji w ulubionych produkcjach, chińscy gracze mogą więc wydawać na granie mniej pieniędzy niż konwencjonalni gracze z krajów Okcydentu. Do mnie osobiście zupełnie nie trafiają natomiast poglądy, jakoby inna była mentalność graczy z krajów azjatyckich, co ma rzekomo wynikać z głęboko zakorzenionych kulturowych różnic. Obywatele m.in. Korei, Japonii i Chin mają być rzekomo z natury mniej krytyczni i skłonni do krytykowania nawet takich praktyk, które im się nie podobają, przez co dużym firmom łatwiej ma być wciskać klientom ściemę.
Istnieje też pogląd, że ze względu na panujący w Korei i Chinach już też hiperkapitalizm, obywatele tych krajów lubią porównywać się z innymi i na każdym kroku podkreślają swoją pozycję. I tak jak kiedyś oznaką bogactwa były luksusowe samochody czy drogie ciuchy i perfumy, dziś status społeczny mogą definiować także wirtualne kosztowności w grach. A że jednocześnie panować ma społeczna zgoda, że każdy jest kowalem własnego losu i wszystko zależy od ciężkiej pracy, nie ma nic złego w tym, że zarówno w życiu, jak i w grze ktoś ma więcej, bo go na to stać, bo sobie na to zapracował, a ktoś mniej, bo najwidoczniej musi starać się bardziej. Takie wyjaśnienie nie trafia do mnie z wielu powodów, przede wszystkim dlatego, że oparte jest na stereotypach, które z definicji oferują najbardziej uproszczony, nierzadko krzywdzący obraz rzeczywistości. Bo wiadomo, taką właśnie prostą, pełną skrajności wizję znacznie łatwiej jest objąć rozumem. Tymczasem nie brakuje dowodów, że tak naprawdę gracze z Azji i krajów zachodnich wcale tak bardzo się od siebie nie różnią. Bo przecież także na zachodzie z roku na rok zwiększa się udział gier mobilnych, a gracze od dawna już tolerują mikropłatności nie tylko w grach mobilnych czy darmowych, ale także tych za pełną cenę. Oczywiście ich obecność zawsze budzi w pewnych kręgach oburzenie i każdorazowo jest to dobra okazja, by po raz tysięczny ktoś ogłosił, że branża upada, tak jakby nie było innych gier, a podobne zagrywki wydawców były czymś zupełnie nowym, ale jednocześnie nie brakuje graczy, którzy na to idą. Którzy kupują wszystkie te gry i wszystkie mikropłatności od dawna i prawdopodobnie będą kupować je dalej. Z drugiej strony to nie tak, że gracze z Azji nie narzekają. Narzekają i to dużo, a patrząc na recenzję The First Descendant można odnieść nawet wrażenie, że narzekają najwięcej. Bo tylko pośród recenzji graczy napisanych po chińsku i koreańsku przeważają te negatywne. A w przypadku chińskich ocen tych negatywnych jest nawet ponad 4 razy więcej niż pozytywnych i tak, w olbrzymiej części z nich narzekania odnoszą się właśnie do agresywnej monetyzacji gry. Ale zdaje się, że jeszcze nie powiedziałem ani słowa o The First Descendant, a przecież taki był główny zamysł tego filmu. Chyba. W największym skrócie więc. To kolejny looter shooter, jakich wiele, ale tym razem wyróżnia się przepiękną oprawą na Unreal Engine 5 i naprawdę ładnym projektem postaci. To tak na pierwszy rzut oka, ale już po paru chwilach z grą czuć, że ma ona także sporo innych zalet. Jej największą siłą jest w mojej opinii świetny feeling strzelania. W przypadku każdej broni bowiem czuć naprawdę solidnego kopa, bo wyglądają one i brzmią świetnie i także przeciwnicy reagują na kule w odpowiedni sposób. W końcu roboty robią tu te wszystkie suche i wściekle satysfakcjonujące trzaski towarzyszące trafianiu i eliminowaniu niemilców. Na uznanie zasługuje też bardzo dobry movement postaci, bo fajnie się nimi biega, skacze, nawet podwójnie i w końcu pikanterii z tarczą dodaje tutejsza linka z hakiem, pozwalająca błyskawicznie zmienić pozycję na polu walki. Ale choć to wszystko zaprojektowane jest i wykonane z największą dbałością, to nie żeby na tej podstawie dało się ocenić, jaką grą w istocie jest The First Descendant. I to nawet po wielu dniach czy tygodniach intensywnej zabawy, bo taki to specyficzny gatunek, w którym nie pomysł, oprawa, czy nawet mechaniki związane ze strzelaniem decydują ostatecznie o być albo nie być gry, a cała meta otoczka. Związana z rozwojem postaci, zbieraniem i przetwarzaniem zasobów oraz przedmiotów, czy tworzeniem najbardziej optymalnego buildu, żeby mieć jeszcze lepsze przedmioty. I tak w kółko.
A tak się składa, że nigdy nie miałem czasu ani głowy do tego, żeby w jakiejkolwiek grze podobne rzeczy roztrząsać, więc tradycyjnie albo nie gram w nie w ogóle, albo gram, ale jestem lamusem, jako lamus przechodzę ewentualną zawartość fabularną, a po jej ukończeniu do gry już nigdy więcej nie wracam. A że w The First Descendant fabuła jest generyczna i cienka jak dupa węża, to po jednym dniu poczułem, że jeżeli o mnie chodzi, no to by było na tyle. Fajnie, fajnie, ale ten hype train odjedzie dalej beze mnie. Hype train naprawdę rozpędzony, bo w chwili, gdy piszę te słowa, w koreański looter shooter gra jednocześnie ponad 150 tysięcy osób na Steamie, co czyni go ósmą najbardziej popularną produkcją na tej platformie, a w szczytowym momencie było to nawet 260 tysięcy osób. Tak więc mnóstwo osób gra, ale zdaje się, że niewiele mniej na The First Descendant narzeka, a przyczyną są oczywiście mikrotransakcje. Tych jest multum. Ba, jest ich tak dużo, a cały system jest tak złożony, że mam obawy, czy byłbym w stanie wyłożyć wam to wszystko w należyty sposób, nie pomijając przy tym jakiegoś niezwykle istotnego aspektu. Chyba jednak wystarczy, jeżeli powiem, że za ścianą grindu schowana jest moim zdaniem absolutnie najistotniejsza zawartość, czyli nowe postacie. Na początku możemy wybierać bowiem wyłącznie między trzema. I każda z nich zdaje się być fajnie zaprojektowana, ale ta, na którą się zdecydujemy, długo będzie tą jedyną, którą będziemy mogli się bawić. Zakładając, że zdecydujemy się wyfarmić kolejne, będzie to oznaczać wiele długich godzin zbierania najróżniejszych zasobów w trakcie wykonywania tych samych lub bliźniaczo podobnych wyzwań. A potem trzeba jeszcze czekać, aż postać się upiecze i to też trwa paręnaście godzin. Ktoś powiedziałby, że przecież to jest właśnie esencja tej gry, czyli walka, ale no nie wiem. Gdyby naprawdę zależało mi na jakiejś postaci, chyba wolałbym ją po prostu kupić w sklepie niż wykonywać drugą pracę, żeby ją dostać, ale w grze. Ale rzecz jasna, fakt, że w ogóle dopuściłem do siebie taką myśl, świadczy o zwycięstwie twórców, bo dokładnie po to zaprojektowali oni cały ten skomplikowany system, żeby zachęcić przytłoczonego nim gracza do wydania prawdziwej waluty. A przecież to nawet nie jest tak, że można po prostu kupić upatrzoną postać, bo oczywiście, że za każdą z nich trzeba dać odrobinę więcej punktów niż sprzedawanych jest w pakietach. Co oznacza, że zawsze na coś zostanie, choć to nie tak, że nie będziemy wiedzieli, co z pozostałymi punktami począć. Bo we wbudowanym w grę sklepie kupić można znacznie więcej rzeczy, na czele ze skórkami, przedmiotami kosmetycznymi, innymi kolorami interfejsu, bonusami do zdobywanych nagród, czy nawet przedmiotami pozwalającymi zwiększać efektywność wyposażenia. Z czego wygląda na to, że dostęp do tych ostatnich można otrzymać dopiero po wykupieniu przepustki sezonowej, bo tak, taka też tu jest. Ta, no sporo tego. Ale czy wszystkie te mikropłatności składają się na obraz tak dramatycznie zły, jak wynikałoby to z krytyki, jaka spadła na grę? Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia. I prawdopodobnie nigdy się nie dowiem, bo fizycznie niemożliwe jest, żebym w jakiejkolwiek tego typu grze dotarł do etapu endgame'u, gdzie mikropłatności mogą pokazać swoje ostatecznie złowrogie oblicze. Dla mnie jednak już samo to, jak rozwiązano kwestię postaci, powoduje, że traktuję tę grę jako demo. Owszem, demo całkiem rozbudowane i dające sporo możliwości, ale jednak tylko demo. I kiedy zdałem sobie sprawę ze skali ograniczeń, przyznam, że zupełnie odechciało mi się grać. Nawet mimo tego, jak kompetentne The First Descendant jest na wielu płaszczyznach. No ale nie jest też tak, że nie ma innych podobnych gier, w których model płatności rozwiązano lepiej, jak choćby Destiny 2, Warframe czy Borderlands i to też ma znaczenie.
Trzeba jednak przyznać, że The First Descendant wygląda, co tu dużo mówić, rewelacyjnie. Zwłaszcza jak na grę free to play. No właśnie, przejdźmy do oprawy, bo przynajmniej na tym polu koreański hit bezdyskusyjnie robi świetne wrażenie. Otoczenie, efekty, lokacje, przeciwnicy, to wszystko wygląda super. A zdecydowanie najlepiej wyglądają postacie. Fantastycznie zaprojektowane, wymodelowane i animowane. Serio, patrzenie na nie to sama przyjemność i tym większa szkoda, że żeby zdobyć kolejne, trzeba nawyczyniać takie cuda. The First Descendant korzysta też ze wszystkich dobrodziejstw oferowanych przez RTX, więc oto ta część filmu nadal przygotowana przeze mnie, ale we współpracy z dzisiejszymi sponsorami, czyli Nvidia oraz INNO3D. Mowa więc przede wszystkim o śledzeniu promieni, z którym tutaj wiąże się pewna ciekawa kwestia. Otóż to jedna z pierwszych gier, w której zastosowana została technika rekonstrukcji promieni, nawet pomimo tego, że nie ma tu path tracingu, zwanego też pełnym śledzeniem promieni. Działanie Ray Reconstruction najlepiej widać na przykładzie cieni. Bez tej techniki są one postrzępione i zauważalne jest ich delikatne drganie. Po włączeniu Ray Reconstruction ten efekt zanika. Pozwala on także pozbyć się widocznego czasem w zacienionych miejscach ruchomego ziarna, a także wyraźnie zwiększa szczegółowość i ostrość odbić. Zauważyłem, że włączenie rekonstrukcji promieni wiąże się z niewielkim spadkiem wydajności, na oku rzędu około 10%, choć to zależy od widocznej na ekranie sceny. Jak zawsze muszę jednak powiedzieć, że dla mnie najważniejsza jest obecność DLSS-a oraz Frame Generation. DLSS tutaj w wydaniu 3,5, a jest to technika poprawiania w locie przez AI jakości obrazu wygenerowanego w niższej rozdzielczości. I o ile ustawienia DLSS stawiające na wydajność, a więc bazujące na obrazie w bardzo niskiej rozdzielczości, wyglądają odczuwalnie słabiej, ale też przyrost wydajności jest olbrzymi, co może być zbawienne, zwłaszcza na słabszych PC-tach, o tyle ustawienia jakości dają efekt niemal jak obraz natywny, przy jednoczesnym wzroście liczby klatek o średnio 50%. Oto jak wygląda ta sama scena z DLSS ustawionym na wydajność, w trybie zbalansowanym, w trybie jakości, bez DLSS oraz włączonym DLAA. Bo no właśnie, jeżeli ktoś dla odmiany nie szuka dodatkowej wydajności, a jeszcze lepszej jakości obrazu, to w grze dostępna jest i technika DLAA, czyli napędzany przez AI anti-aliasing, dzięki czemu nie tylko krawędzie obiektów są niemal doskonale gładkie, ale generalnie cały obraz zdaje się być ostrzejszy, nawet względem natywnego. Nie wiąże się to jednak z przekłamaniami obecnymi podczas stosowania konwencjonalnych technik, jak na przykład TAA, a które widoczne są najczęściej przy ukratowanych powierzchniach, na których pod większym kątem zaczynają pojawiać się dziwne artefakty. Niemalże magiczną sztuczką jest za to generowanie klatek, czyli technika uzupełniania klatek wygenerowanych przez kartę tymi w całości wygenerowanymi przez AI. Obecnie związany z tym input lag jest właściwie niewyczuwalny i to nawet w tak dynamicznej grze i przyznam, że nie dopatrzyłem się żadnych widocznych przekłamań względem oryginalnego obrazu. Pewnie jakieś są, zwłaszcza gdy na ekranie dużo się dzieje, więc jeżeli chcecie, możecie sobie przeanalizować każdą klatkę widocznego właśnie nagrania, ale wobec dwukrotnego skoku wydajności uważam, że jest to uczciwy układ. Frame Generation pozwala także cieszyć się większą wydajnością przy włączonym DLAA, wyraźnie poprawiającym jakość obrazu. Serio, te opcje można spokojnie łączyć, oni tego nawet nie sprawdzają. Aha, The First Descendant testowałem na karcie Nvidia GeForce RTX 4070 Ti Super Twin X2. Uff.
Której najważniejszą cechą są zadziwiająco kompaktowe wymiary. Serio, karta jest malutka w porównaniu do typowych potworów, więc może zainteresować zwłaszcza osoby lubujące się w kompaktowych pecetach, a jednocześnie ciągle zapewnia świetną wydajność. Link do tego modelu znajdziecie w opisie tego filmu. U mnie gra działa więc, jak widać, a więc bez żadnych problemów, ale ustalmy, że bawiłem się na topowej karcie graficznej. Nie mam pojęcia, jak działa ona na słabszych pecetach, za to słyszałem, że radzi sobie fatalnie na konsolach. Tak, jak rzadko tym razem to m.in. na PlayStation 5 stan techniczny gry ma być fatalny, ale być może dlatego, że to koreańska produkcja. A więc, jak już ustaliliśmy, tworzona przede wszystkim z myślą o pecetach. No, to dajcie znać, jakie są wasze przemyślenia na temat mikropłatności w grach, także tych azjatyckich, i czy graliście już The First Descendant. A jeżeli podobał wam się ten film, to śmiało zostawcie łapkę w górę. No i cóż, trzymajcie się!